Cześć, w dzisiejszej lekcji chciałbym pokazać Wam, jak narysować, utworzyć projekt diody LED. Tworzymy sobie nową część, bardzo krótki projekt. Wybieramy płaszczyznę przednią, tworzymy szkic i zaczniemy od narysowania naszej główki. To znaczy najpierw sobie ten łepek diody narysujemy, a później zrobimy katodę i anodę. Okay. Tak, tu nadajemy wymiar 1,5. Tutaj mamy 4,3. Podstawa na 1,9. Wysokość tutaj na 1. I jeszcze nam czegoś brakuje. Tutaj chyba ten wymiar będzie 1,5. Ok. Niedodefiniowany. Czegoś nam tu brakuje. Ten punkt nam, o, pewnie to jest właśnie. Okay. To zrobimy sobie tak, żeby ten punkt z tą linią były wspólne. Okay. Jeszcze tu poprawimy to z tym powinno być styczne. Okay. I teraz ten punkt nam jest tu niepotrzebny. Aha, jest. Wychodzimy ze szkicu, robimy dodanie bazy przez obrót, zaznaczamy oś obrotu i mamy taką główkę. Zmieniamy sobie od razu widok na krawędziowy, żebyśmy widzieli główkę, ale żeby nam nie zaciemniało to za bardzo naszego rysunku. Robimy widok normalny do, mamy wybraną płaszczyznę przednią, tworzymy kolejny szkic. No i teraz już zaczniemy rysować katodę i anodę. Tutaj już wymiarów takich chociaż zgrubnych mi się nie udało nigdzie znaleźć, więc narysujemy to tak troszeczkę byle jak. No zaraz sobie jakieś tu wymiary nadamy, żeby to tak miało mniej więcej ręce i nogi, ale tak jak powiedziałem, no nie jest to jakieś nie wiadomo jak dokładne, że to tak wygląda normalnie. Tak. To jakoś mniej więcej w ten sposób. Ok.
I tak. Tutaj nóżki mają tę samą grubość, więc sobie robimy na równe. Te odcinki 4 niech też będą równe. Ok, i zależy nam, żeby one też były w jednej linii. Czyli mamy i równe, i współliniowe. Tak. Ok. Te góry też mają być współliniowo. Tutaj te boki mają być równe. I to byśmy... Aha, i tu jeszcze to musi być równoległe na pewno. No dobra. To teraz sobie mniej więcej wymiary nadamy. Tu zrobimy 0,5, pół milimetra. Tu zrobimy około 1/10. Ok. Tutaj bok na około 1,8. 1,7 zrobimy. Ok. Tutaj tą górę zrobimy na 1,5. Tu nadamy od razu dystans. No sądzę, że 0,1 to będzie takie w miarę chyba rozsądne. Ok. Tu robimy 0,3. Tutaj to na pewno musi być krótsze. Ta prostopadłość tu jest niepotrzebna. Tu mamy przytwierdzony ten punkt w którymś miejscu. Nie podoba mi się to. To nam chodzi. Ok, tu sobie 140 stopni zrobimy. Także to nam już konkretnie tutaj wymiar nadaje. No to znacznie skrócimy na przykład na 0,6. Ok. Teraz czemu to się tak tu wygina? To powinno.
Czy tu są jakieś relacje nadane? Tu mamy, o, punkt środkowy jest współliniowo z czymś, nie wiem z czym. O, i teraz nam się to przesunie. No mniej więcej taki kształt chcemy. Tutaj zrobimy sobie też odległość 0,1 tego szczytu. Okay. 0,7. Tu mamy 0,8. Okay. Tu sobie poprowadzimy do boków linie pomocnicze. Jedna i druga. No i one muszą być równe. W ten sposób mamy wyśrodkowany rysunek. Jeszcze tu zrobimy długość tej nóżki na 25. Ta będzie katodą, więc jest troszeczkę krótsza. Zrobimy 20. O, trochę to długie wychodzi, ale w zasadzie takie też normalnie jest. Dosyć sporych rozmiarów są te nóżki, żeby można je było przyciąć. Ok, i to nam jeszcze powinno chodzić góra-dół mniej więcej. Jak sobie chwycimy, to się przesuwa. Tu sobie nadamy wymiar na 0,2. No, troszeczkę więcej trzeba. Znaczy, mniejszy dystans. Ok, 0,1. Sądzę, że będzie ok. Te linie tutaj mi się nie podobają. Może zrobimy tak. Ten punkt z tym mają być wspólne. Ok. Ten punkt z tym też mają być wspólne. I teraz mamy rysunek całkowicie zdefiniowany. Wychodzimy z niego, zmieniamy sobie widok, znaczy może tak, może sobie od razu zmienimy widok na ten pierwszy z brzegu. Robimy dodanie bazy, a robimy na 0,2 mm i robimy też w drugim kierunku, również na 0,2 mm.
I teraz tak, chcemy, żeby te nóżki jakby nie były scalone z tą główką, żeby jednak, no jest to osobny materiał, żeby to było osobno. W ten sposób, w tym celu odznaczamy sobie tutaj scalaj wyniki i to będzie potraktowane jako no, w zasadzie trzy różne obiekty, bo tutaj katoda jest oddzielnie od anody, nie są połączone. Zatwierdzamy i tego nie widać teraz, no ale zaraz do tego przejdziemy. Zaznaczamy sobie tutaj płaszczyznę tej obwódki. I teraz tak, tutaj mamy katodę z prawej strony. Robimy sobie szkic. O, tu od środka. Prowadzimy prosto, tak mniej więcej na zewnątrz. Byle zachować tutaj ten fragment. Ważne, żeby się znalazł w tym prostokącie po prostu. Wychodzimy ze szkicu. Tak, zgadza się. Zaznaczamy sobie szkic i wyciągnięcie wycięcia robimy. Zrobimy tutaj do powierzchni. I tu zaznaczamy sobie powierzchnię, do której ma to być wycięte. Zatwierdzamy ptakiem. No i mamy ścięcie zrobione. Jest to poza tym elementem w środku widocznym, w sensie katoda ma większą główkę w środku, większą płytkę. To jeżeli mamy ścięte nóżki, to też właśnie po tym ścięciu tutaj można rozpoznać, że tu jest od tej strony katoda. Żeby to odróżnić teraz to tworzywo sztuczne u góry od nóżek, nadamy sobie wygląd. Tu może tkanina niekoniecznie. Tu mamy światła. I w światłach mamy nawet bezpośrednio nadane diody LED. No i zrobimy sobie chyba taką klasyczną czerwoną. Przenosimy tu na główkę. No i wybieramy tutaj przez te ikonki no to, co ma być pokryte tą teksturą, którą wybraliśmy. No robimy sobie obiekt, bo w ten sposób cała ta główka będzie objęta tym kolorem. No i jeszcze nóżki też sobie zrobimy jakimś metalowy odcień, stal, chrom, no aluminium powiedzmy. O, niech będzie taki. Ok.
Mamy. Ale to nam się chyba nie zrobiło. To na to sobie naniesiemy osobno. I okej, to byłoby coś takiego. Możemy sobie jeszcze zrobić tutaj ukryć krawędzie. No i wygląda to troszeczkę drętwo, ale to tylko dlatego, że SolidWorks działa na podglądzie. Jak już taki obraz sobie wyrenderujecie, no to już to powinno całkiem, całkiem ładnie wyglądać. W tym odcinku to by było wszystko. Zachęcam do łapkowania, komentowania i subskrypcji. Jeżeli jakieś pytania macie, to śmiało zadawajcie.